Marysiu, za nami finał programu Twoja Twarz Brzmi Znajomo najlepsi, w którym ty zajęłaś zaszczytne czwarte miejsce.
Tak. Pierwszy od końca. <laughs>
Powiedz proszę, jakie to jest uczucie? Czy ty się cieszysz? Czy ty się spodziewałaś, że to będzie taki wynik, a nie inny?
Ja nie wiedziałam, czego mam się spodziewać. Pierwszy raz wzięłam udział w programie, w którym właśnie SMS-y miały zdecydować, kto wygra. I to nie wiadomo, czego się spodziewać. Ja poczułam ogromne wsparcie od znajomych, od obcych ludzi. Dostałam miliony wiadomości, komentarze, że powinnam wygrać i to mnie naprawdę unosi. Wynik po prostu dla mnie nadal jest przeogromną nagrodą, bo czwarte miejsce w edycji Najlepsi, mój udział już w tej edycji to jest jakiś kosmos i bardzo się cieszę. A przede wszystkim cieszę się z tego, że zrobiłam co w mojej mocy, za każdym razem, w każdym odcinku pokonałam jakieś swoje bariery, jestem z siebie bardzo, bardzo dumna. Tak, i moją nagrodą jest to, że moje występy zostaną na YouTubie na wiele lat i będę mogła się nimi chwalić, będą w moim portfolio i moją nagrodą jest to, że bardzo, bardzo dużo ludzi wysyłało mi pozytywną energię, przepiękne słowa. Jestem bardzo, bardzo z tego dumna i zaszczycona.
Przed chwilą wspomniałaś o tych komentarzach i opiniach i ja również spotykałam się z opiniami już w ubiegłych tygodniach, że to z pewnością Marysia Tyszkiewicz wygra ten program. Więc twoje rzesze tych fanów było naprawdę ogromne. Również w komentarzach na YouTubie pod twoimi występami było: Marysia, jesteś najlepsza, Marysia, kochamy cię. Więc to wsparcie, tak jak mówisz, było. I czy ty też to odczuwałaś, widziałaś to?
Tak, dlatego na pewno przez jakiś moment pomyślałam, że mogę wygrać, bo rzeczywiście widziałam ogromną ilość tych komentarzy, ale ja nie wiem, jak to działa, ja nie umiem jakby określić, kto wysyła takie SMS-y, ile tego jest, jaka to jest w ogóle ilość. Nie wiem, czy to jest dla mnie ważne. Naprawdę najważniejsze są te komentarze i to mnie cały czas bardzo podnosi na duchu i mam nadzieję, że ci ludzie będą chcieli mnie słuchać, będą chcieli mnie oglądać na innych scenach, że wpadną do teatrów, w którym gram, żeby mnie posłuchać, że wrócą do mojej pierwszej płyty, którą wydałam zresztą zaraz po udziale w mojej szóstej edycji. No i że będą mnie dobrze wspominać z udziału w tym programie. No ja na pewno będę tę przygodę fantastycznie wspominać.
Jeszcze a propos wsparcia, ja wiem, że ty miałaś wsparcie również od samej Dody, której piosenkę dwa razy wykonywałaś.
Czy Doda wysłała SMS-a? No to teraz trzeba zapytać.
Pytamy.
<laughs>
Czekamy na odpowiedź.
Wiem też, że właśnie miałaś wsparcie od tej Dody i rzeczywiście, tak jak było pokazane w dzisiejszym materiale przed twoim występem, że to właśnie ten występ jako Doda rozbudził cię, jakby zaczęłaś być taka bardziej, żeby nie nazwać pobudzona, bo to trochę tak...
Ja chyba robiłam to po prostu z dużym luzem. Ja tam rzeczywiście się tak bardzo nie stresowałam, więc może rzeczywiście to było widoczne. Natomiast ja w każdym utworze starałam się dać z siebie wszystko i robiłam naprawdę to z jakąś taką ogromną energią. Ja za każdym razem czułam, jakbym była na tej scenie, a jednocześnie gdzieś w kosmosie. Gdzieś, nie wiem, to jest niewyobrażalne uczucie stać tutaj i robić rzeczy, których wcześniej wydawało mi się, że nie jestem w stanie zrobić. A jako Doda po prostu zrobiłam to rzeczywiście z wielkim luzem. Może dlatego, że robiłam to drugi raz, że poczułam się w tym pewniej, że byłam bardziej przygotowana, chociaż też pomyliłam tekst, <laughs> więc jednak na pewno tam było trochę stresu. Ale tak, no ja się tam świetnie bawiłam. Zresztą naprawdę w każdym utworze się świetnie bawiłam. Może nie wtedy, kiedy byłam chora, wtedy rzeczywiście było mi trudno, ale no, cały program, jestem bardzo, bardzo wdzięczna za to, że mogłam się tak zmieniać, że miałam takie trudne wyzwania wokalne. Jestem dumna, że podołałam.
A czy dla ciebie jako aktorki występ w tym programie, już ponowny, bo to drugi raz, czy występ w tym programie pomaga ci jakoś w realizowaniu swojej kariery aktorskiej? Czy takie wczuwanie się w rolę wokalistów, znanych wokalistów, jakoś współgra z twoją duszą?
Oczywiście, że tak, bo to jest po prostu fantastyczny warsztat, to jest kolejna lekcja i jeszcze to robimy w takim przyspieszonym tempie, więc to są taka wiedza w pigułce, która na pewno pozwala mi być bardziej otwartą na scenie. Dzięki temu odkrywam w sobie jakieś nowe kolory, których później na pewno będę używać i używam w swoich wyzwaniach aktorskich w teatrze. W teatrze też bardzo dużo śpiewam, więc no jakby to z automatu po prostu jest trening wokalny. Śpiewanie codziennie tak trudnych rzeczy sprawia, że po prostu kolejne wyzwania są prostsze. Więc ja mam nadzieję, że każdy wynosi z tego programu same, same fantastyczne wspomnienia. Ja tak.
Podejrzewam, że to tylko niektóre zalety udziału w tym programie i czy gdybyś miała okazję, to namówiłabyś innych aktorów, żeby też tutaj wystąpili?
Namawiam zawsze, namawiam moich przyjaciół, zresztą znam ludzi, którzy byliby w tym programie genialni. Mam nadzieję, że kiedyś uda im się tutaj dostać, bo chciałabym ich podziwiać. Ja oglądam ten program od pierwszej edycji, w każdej edycji był ktoś z musicalu i uważam, że ludzie, którzy pracują w teatrach muzycznych, rzeczywiście fantastycznie się tutaj odnajdują i aktorsko, i wokalnie. Są bardzo, bardzo wszechstronnymi artystami, dlatego trzymam kciuki za moich przyjaciół, którzy powinni wystąpić na tej scenie, bo to jest naprawdę niesamowita lekcja i każdemu z nas coś takiego się przyda.
Marysiu, koniec programu oznacza trochę więcej wolnego czasu.
Czy niekoniecznie?
Załóżmy. Teraz rzeczywiście maj, czerwiec to jest troszkę luźniejszy czas w teatrze, ale przychodzą nowe wyzwania. Ja mam nadzieję, że ten wolny czas wykorzystam na trochę zamknięcie się w sobie, pomyślenie o tej prawdziwej Marii, nie tej, która kogoś naśladuje, poszukanie na nowo swojego prawdziwego głosu i pomyślę o materiale na następną płytę, ponieważ rzeczywiście dzięki energii, którą dostałam i fantastycznemu wsparciu i takim informacjom, że chcemy ciebie słuchać w szóstej edycji, rzeczywiście udało mi się podpisać wtedy kontrakt z wytwórnią i nagrać swoją debiutancką płytę i to było dla mnie fantastyczne doświadczenie. Chciałabym śpiewać swój solowy materiał częściej i chciałabym napisać coś nowego. Więc proszę trzymać kciuki, a dopóki nie napiszę kolejnego materiału, to proszę sobie wracać na wszystkie streamingi i posłuchać mojej debiutanckiej płyty, bo to jest zupełnie inna Maria, taka jaka gra mi w serduszku. I polecam się po prostu.
W takim razie życzymy Ci bardzo dużo spokoju, odpoczynku zasłużonego po tak ciężkich tygodniach i masę kreatywności, żeby stworzyć nowe dzieła.
To się najbardziej przyda. Kreatywność, inspiracja i spokój w głowie.
Bardzo serdecznie zapraszam do oglądania rozmów z nami i przede wszystkim odcinka finałowego programu Twoja Twarz Brzmi Znajomo. Będzie cudownie, emocjonalnie. Koniecznie, koniecznie bądźcie z nami.